Madziu, jesteśmy na uroczystej gali rozdania nagród Influenserzy Top dwa tysiące dwadzieścia dwa.
Dokładnie.
No i właśnie powiedz, czy osoby, które, które zostały dzisiaj nagrodzone, czy miałaś wśród nich swoich faworytów?
Czy miałam faworytów? Moje koleżanki Ata, Alicja, e, <laughs> Ania na pewno są moimi faworytkami.
A czy ty, a czy ty osobiście sobie też możesz powie-, powiedzieć, czy ty jesteś też influencerką?
O, oj, nic się nie dzieje. Czy jestem influencerską? E, Tak, chyba tak mi się wydaje. Raczej instagramerką, czyli chyba to jest mniej więcej to samo. Um, influencer to jest taka osoba, która daje coś dobrego, więc mam nadzieję, że przekazuje tą dobrą energię ludziom. <laughs>
A powiedz, mm, e, czym ostatnio na co dzień żyjesz tak naprawdę? Em, e, nad jakim projektami pracujesz? Gdzie my ciebie możemy ponownie zobaczyć? Bo w ostatnim czasie jakoś ciebie tak za bardzo nie było widać.
Trochę, rzeczywiście trochę ostatnio przycichłam, to prawda. Miałam taki, mm, może troszeczkę gorszy okres. Czasami tak jest, że człowiek chce troszeczkę uciec i może mniej pokazywać tego codziennego życia, więc ja tak miałam, ale oczywiście to nie trwa non-stop, więc teraz już mam lepszy okres, są wakacje, jest słońce, więc jak najbardziej e, pozytywne nastroje. Mm, mam jeden fajny projekt, któ- który możliwe, że będzie po wakacjach, ale nie chcę na razie też tego zdradzać, jeżeli by się nie udał, więc nie chcę zapeszyć.
No właśnie, le-, lepiej nie, nieraz nie mówić, aby ten projekt jednak udał się. E, czy w tym roku, czy w tym roku wyjeżdżasz na wakacje gdzieś?
Na wakacje. Mam e, wakacje zaplanowane festiwalami. Ja jestem bardzo festiwalowa, uwielbiam koncerty, muzykę. Muzyka ze mną jest na co dzień. Sama niestety nie umiem śpiewać, ale będę na pewno na większości polskich festiwali, więc to są moje plany na najbliższe miesiące.
I ostatnie pytanie, ponieważ, na co, e, ponieważ, em, e, do influencerów w Polsce jest różne podejście. Jedni ich lubią, inni nie lubią. Jak to jest u ciebie tak naprawdę? Przede wszystkim na co zwracasz uwagę, aby danego influencera szanować, e, kochać tak naprawdę, no i, i aby chciał się ponownie wchodzić na jego Instagram chociażby.
Myślę, że, że na pewno za szczerość, za to, że e, żeby pokazywać po prostu prawdziwego siebie. Mm, Szanuję takie osoby, które na żywo są tak, takie same jak e, w internecie. Myślę, że to jest dość trudne, ale najważniejsze.